Cześć wszystkim! Wyobraźcie sobie świat, w którym wasze dane online są absolutnie bezpieczne. Nie do złamania. Brzmi jak science fiction, prawda? A jednak ta przyszłość jest bliżej niż myślicie. Witamy na kanale Tech Entuzjaści. Dzisiaj zabieram Was w podróż do świata kryptografii kwantowej. Technologii, która ma szansę stworzyć internet nie do złamania. Przygotujcie się na przełomowe projekty i nisze ciekawostki, które zmienią przyszłość. Czym właściwie jest kryptografia kwantowa? To nie jest zwykłe szyfrowanie. To metoda wykorzystująca mechanikę kwantową. Cząstki światła, czyli fotony, transmitują klucze szyfrujące. Co w tym takiego specjalnego? Każda próba podsłuchania zmienia te klucze, przez co hakowanie staje się fizycznie niemożliwe. Ale to dopiero początek. Czy wiecie, że w Polsce w Instytucie Fizyki P A N trwają eksperymenty z tak zwanymi kwantowymi wzmacniaczami? Urządzenia te pozwalają rozciągnąć kwantowy internet na setki kilometrów bez strat sygnału. Klucz do przyszłej sieci. Tymczasem w U S A DARPA w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uruchomiła projekt Quantum Apertures, badający, jak technologie kwantowe mogą zabezpieczyć komunikację satelitarną. Wyobraźcie sobie bezpieczne dane między Ziemią a Marsem. Nie fantazja, a realny cel. A co powiecie na to? W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku polsko-kanadyjska firma Quantropi przetestowała pierwsze komercyjne szyfrowanie kwantowe, odporne na ataki ze strony przyszłych komputerów kwantowych. Te maszyny potrafią złamać dzisiejsze kody w kilka sekund, ale z kwantowym internetem zero szans. Jak to wpłynie na nasze życie? Pomyślcie o bankowości online bez ryzyka. Czy gdzie, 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 stir, da, daneman, uh, power, arbor, post, d, nientus, do, do, są nietykalne. Ciekawi jesteście, jak daleko to zajdzie. Naukowcy szacują, że do dwa tysiące piętnastego roku sieci kwantowe mogłyby połączyć miasta, a do dwa tysiące czterdziestego cały świat. Ale to nie wszystko. W Holandii już testują kwantowy internet w praktyce. A w U S A Departament Energii buduje testową sieć między laboratoriami krajowymi. A co jeśli połączymy to z kolonizacją kosmosu? Kwantowy internet mógłby być mostem komunikacyjnym dla przyszłych baz na Księżycu czy Marsie. Zastanawiacie się, co jeszcze kryje ta technologia? Niektórzy spekulują, że zmieni się też geopolityka. Kraje z przewagą kwantową mogłyby zdominować cyfrową przyszłość. Polska i U S A inwestują już miliony w te, te badania. Coś tak, D, um, R, początek nowego wyścigu technologicznego, niczym nasze zmagania z Rosją o pierwszeństwo w kosmosie za czasów P R L u.
KwantowyInternet to więcej niż bezpieczeństwo, to brama do świata, gdzie dane są nienaruszalne, a technologia napędza przyszłość. Subskrybujcie Tech Entuzjastów, żeby być na bieżąco z przełomami, które ukształtują jutro.